W euroregionach, w tych wszystkich obszarach, które współpracują na co dzień w ramach wymiany transgranicznej, widać doskonale, jak ważna jest współpraca między między regionami przygranicznymi. Wiemy doskonale również o tym, że Komisja Europejska po naszym wniosku wstrzymała finansowanie z środków europejskich współpracy pomiędzy Polską a Białorusią, Polską a Rosją. Podjąłem decyzję, aby wstrzymać wszystkie środki, które dotychczas płynęły tym strumieniem. Można to również potraktować w pewnym charakterze sankcji wobec Władimira Putina. Warto też powiedzieć, że dzisiejsze spotkanie miało na celu przekazanie informacji dotyczącej nowej perspektywy finansowej. Ta nowa perspektywa finansowa z pewnością będzie trudniejsza. Natomiast szukamy rozwiązań takich, aby właśnie wszystkim obszarom przygranicznym było łatwiej wykorzystywać te środki europejskie. Jednym z tych pomysłów jest również zmniejszenie kwoty wkładu własnego, aby te mniejsze miejscowości, które bardzo często mają większe problemy budżetowe, mogły korzystać z tych środków europejskich. W jaki sposób te środki miałyby też trafić do tych wszystkich samorządów, tych wszystkich regionów, euroregionów w ramach Interregu, które tych środków dzisiaj potrzebują.